Stawiam mojego tuktuka z zakupami i wsiadam na tuktuka mojej koleżanki Juju. E, I jedziemy zobaczyć domek na sprzedaż, kochani. E, Juju właśnie powiedziała, że jej koleżanka ma dom na sprzedaż e, i jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. Znajdujemy się właśnie w domku wybudowanym przez Tajów w tajskiej dzielnicy. Jest tutaj droga i chciałam Wam dzisiaj pokazać, co można kupić właśnie tutaj na wyspie i w jakiej cenie, jak to wygląda. Domek wygląda tak, bardzo tajski styl. W okolicy jest jak jest, ale domek bardzo ładny. Są tutaj drzewa bananowe, kokosy. Idziemy właśnie do domku, żeby zobaczyć, jak tutaj mieszkają. Mają sofę, duży telewizor, kocioł jest. Na górę prowadzą takie schody, dosyć strome i wysokie. Oj, trzeba mieć siłę, żeby na nie wejść. I na górze mamy tutaj bardzo dużo miejsca. Tu jest jedna sypialnia. Tutaj mamy hol taki na górze. Drugi pokój. I tutaj jest jakby trzecia wnęka, ale dla duchów domostwa. Tutaj się zostawia różne rzeczy dla duchów, żeby nie przeszkadzały mieszkańcom. Ten czerwony napój jest nie bez przyczyny. Na zewnątrz jest taki taras na górze, na piętrze, a tutaj obok jest olbrzymie drzewo mango. Są też dookoła drzewa bananowe i palmy kokosowe. Tam jest widok na góry. Domek naprawdę bardzo ładny, jak ktoś poszukuje niedrogiego domku w Tajlandii. Jak mówię, tutaj można zagospodarować salon na górze. No i dwa pokoje, trzeci taki malutki. Ale schody w dół są dosyć strome, trzeba mieć siłę. Tutaj przy schodach jest zagospodarowana kuchnia, gdzie można przyrządzać oczywiście posiłki. Z kuchni jest widok na taki ogród kokosowy i bananowy. Wyjście na zewnątrz do ogrodu. Taki jest widok, kochani.
I co tutaj jeszcze mamy? Mamy łazienkę, ubikacja oraz prysznic. No tutaj by wymagało trochę zagospodarowania, ale łazienka jest. No jak mówię, pokój, salon jest, jest dosyć duży. Yy, sofy jeszcze kilka by się na pewno zmieściło różnych, albo inaczej to zrobić. I jeszcze tutaj z boku jest pokój. Sypialnia. Tak to wygląda, kochani. Na zewnątrz jest miejsce do suszenia, przechowywania różnych rzeczy. Wyjście z domu jest przez taras. I taki widoczek. Tutaj pan właściciel mówi, jest taka przestrzeń, wnęka jakby taras, ale to też można zagospodarować na y, dodatkową sypialnię i wybudować tutaj. Co sądzicie o takim domku? Ten domek y, ma ziemię. Where does it go? To the road? Ten domek ma tutaj jeszcze przestrzeń aż do samej drogi, czyli widzicie dodatkowe jakieś dziesięć metrów i można to też zagospodarować, dobudować kolejne sypialnie i tak dalej, jakby ktoś chciał. Taki domek kosztuje trzy i pół miliona bahtów. Idziemy zobaczyć do tyłu domu. Dom, jak widzicie, ma klimatyzację. Tu mieszkają sąsiedzi, nie ma płotów. I tak wygląda tył. Dom znajduje się dokładnie pięć minut spacerkiem od morza, kochani. I takie są widoki.